Cześć wszystkim. Witam Was serdecznie na naszym kanale. Dzisiejszy film nosi tytuł Jak grać w kasyno online, proste strategie dla początkujących i dokładnie o tym sobie porozmawiamy. Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z grami w kasynie online, albo chcesz dowiedzieć się, jak zwiększyć swoje szanse na wygraną, zostań ze mną do końca, bo w tym materiale zdradzę praktyczne sposoby i strategie, które naprawdę mogą pomóc w grze. Na początku warto zrozumieć jedno: granie w kasynie online to nie tylko kwestia szczęścia. Oczywiście, losowość ma duże znaczenie, ale doświadczeni gracze wiedzą, że istnieją techniki i nawyki, które pozwalają im grać mądrzej i skuteczniej. Klucz tkwi w zarządzaniu budżetem, wyborze odpowiednich gier i utrzymaniu kontroli nad emocjami. Zanim jednak przejdziemy dalej, pamiętaj, że link do tej gry znajdziesz pod filmem. Jeśli chcesz wypróbować to, o czym dziś mówię, możesz od razu kliknąć i zacząć grać w to samo kasyno, które widzisz na ekranie. Pierwsza zasada, o której warto pamiętać, to zarządzanie kapitałem. Nigdy nie stawiaj wszystkiego na jedną kartę. Podziel swoje środki na mniejsze części i ustal limity na każdą sesję gry. Dzięki temu nie stracisz wszystkiego zbyt szybko, a gra będzie przyjemniejsza i bardziej kontrolowana. Wielu początkujących graczy o tym zapomina, a to właśnie ten element odróżnia zabawę od profesjonalnego podejścia. Drugim ważnym krokiem jest wybór odpowiednich gier. Nie wszystkie sloty czy gry stołowe mają takie same zasady i takie same szanse na wygraną. Warto wybierać te z wyższym wskaźnikiem R T P, czyli Return to Player. Im wyższy ten procent, tym większe są twoje matematyczne szanse na zwrot. Dobrze też szukać gier z rundami bonusowymi, darmowymi spinami i mnożnikami wygranych. To właśnie tam często kryją się największe nagrody. Trzeci aspekt, o którym wielu zapomina, to utrzymanie spokoju i cierpliwości. Emocje są największym wrogiem gracza. Kiedy zaczynasz przegrywać, nie próbuj na siłę odrobić strat. Przerywaj grę, zrób przerwę, wróć z chłodną głową. Kasyno online nagradza tych, którzy myślą strategicznie, a nie impulsywnie. Jeśli chcesz zobaczyć, jak te zasady działają w praktyce, koniecznie sprawdź link pod tym filmem. Tam znajdziesz to samo kasyno, w którym gramy dziś. Możesz przetestować wszystkie omawiane strategie i poczuć emocje gry na własnej skórze. Warto też wspomnieć o bonusach i promocjach. Polskie kasyna online często oferują atrakcyjne bonusy powitalne, darmowe spiny czy zwroty gotówki. Dzięki nim możesz grać dłużej i ryzykować mniej. Ale pamiętaj, by zawsze dokładnie czytać regulamin, dowiedz się, jakie są warunki obrotu i które gry wliczają się do wymagań bonusowych. Tylko wtedy możesz w pełni wykorzystać oferowane okazje. Jeśli dopiero zaczynasz, spróbuj prostej strategii niskich stawek. Zamiast od razu grać za duże kwoty, wybieraj małe zakłady, by lepiej poznać grę i zrozumieć jej mechanikę.
Obserwuj, jak często pojawiają się wygrane, jak działają funkcje specjalne i kiedy najlepiej zwiększyć stawkę. Czasem kilka minut analizy potrafi znacząco poprawić Twoje wyniki. W grze w kasynie online ważna jest także równowaga między ryzykiem a rozsądkiem. Każda gra to mieszanka emocji i strategii, ale sukces przychodzi wtedy, gdy potrafisz połączyć jedno z drugim. Nie bój się eksperymentować z różnymi automatami, zmieniać tempa gry, próbować nowych funkcji, bo to najlepszy sposób, by znaleźć styl gry dopasowany do ciebie. Jeśli chcesz spróbować szczęścia i sprawdzić, jak twoje strategie działają w praktyce, wejdź w link poniżej i zagraj sam w jak grać w kasyno online, proste strategie dla początkujących. Każdy obrót to szansa na wygraną, a doświadczenie zdobyte w trakcie gry może pomóc Ci w kolejnych rundach. Podsumowując, zwycięstwo w kasynie online nie polega wyłącznie na szczęściu. To kombinacja taktyki, cierpliwości, zarządzania pieniędzmi i właściwego nastawienia. Kiedy nauczysz się kontrolować emocje i podejmować świadome decyzje, gra staje się nie tylko przyjemniejsza, ale też znacznie bardziej opłacalna. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeśli chcesz poznać więcej praktycznych wskazówek i strategii, zostaw subskrypcję i komentarz pod filmem. A jeśli jesteś gotowy spróbować swoich sił, kliknij w link poniżej i zacznij swoją przygodę z kasynem już teraz. Powodzenia i pamiętaj, graj odpowiedzialnie, a może to właśnie twój następny spin przyniesie wielką wygraną.